Hey! Ho! Stand up, stand up if you love football!
Inazuma 11.
Hey!
Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma 11. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Co się stało?
On zniknął!
Kapitanie!
Nic ci nie jest!
Królewscy nadchodzą! Energia mnie roznosi! Ruchy, odpalać podeszwy! Pokażmy im, czego się nauczyliśmy!
Co?
No ale kapitanie, przecież my...
O co ci chodzi?
Bo ja... Muszę na siusiu!
Stój, Jack, nie teraz!
I co teraz, Evans? Nawet z nim masz tylko 10 zawodników w drużynie. Potrzebujesz jedenastki. Uzupełnij skład.
Mark! Czy to nie przypadkiem...
Nie zgadniesz! Willy chce dołączyć do drużyny!
Na sportowca to on nie wygląda.
No fakt.
To jest Willy Glass!
No, we własnej osobie. Miło mi.
Cześć, Willy.
Świetnie, widzę, że jestem ostatnim, który dołącza do zespołu. Z przyjemnością zasilę wasz skład, ale pod jednym warunkiem.
Warunkiem?
No przecież mówię. Muszę koniecznie grać z numerem 10 na koszulce.
Musimy brać tego gościa?
Już lepszy taki niż żaden, prawda?
Co ty mi tu imputujesz?
Spoko, Willy, będziesz grał z dziesiątką.
Co? Jak to? Nie wierzę! On chyba żartuje!
Wcale nie!
Będę motorem tej drużyny. Pokonamy każdego.
Chyba nieprędko rozpoczną mecz.
Może się boją i celowo unikają starcia z królewskimi.
Plotka głosi, że królewscy po zwycięstwie wyburzają całą szkołę rywala. Myślisz, że to dotyczy także meczów towarzyskich? Mam nadzieję, że nie zrównają naszej szkoły z ziemią.
Porozmawiam o tym z ich trenerem. Ta kwestia też zaczyna mnie już męczyć.
Dziękuję.
Co ich do nas sprowadza? Dlaczego tak świetna drużyna jak królewscy chce grać z bandą pajaców? W każdym elemencie gry są od nas 1000 razy lepsi. Pewnie o wszystkim dowiemy się dopiero po meczu.
Panie Evans! Panie Evans!
A?
Dlaczego nie gracie?
Chodzi o to, że Jack poszedł na chwilę do kibelka, dlatego...
Nie możemy kazać naszym gościom dłużej czekać! Zaczynajcie!
Tak jest, zrozumiałem.
Tu go nie ma! Tu też nie! Ani tu! A to pech! A na górze?
Za bezczury!
Jak on tak mógł? To przecież ważny mecz!
Jack, gdzie jesteś? To nie jest śmieszne! Jack! Przepraszam!
Osioł!
Przecież przeprosiłem!
To już lekka przesada. Co za upokorzenie!
Hej, Daniel, dlaczego mamy grać przeciwko tym niedojdom? Nie rozumiem tego.
Dlatego, że nasz trener jest bardzo zainteresowany jednym z tutejszych uczniów i chce go zobaczyć w akcji. Ot i cała filozofia.
O, ciekawe, o kogo mu chodzi.
Jeszcze go nie ma.
Nie ma? Czyli przyjechaliśmy tutaj nie mając pewności, że koleżka zagra w meczu? To strata czasu.
Spokojnie, niedługo się pojawi. Bądź cierpliwy.
A tak w ogóle to co z nim zrobimy? Podbierzemy go i wcielimy do naszej drużyny?
O tym zadecyduje nasz trener. My tylko wypełniamy jego rozkazy. Pamiętaj o tym. Przegrana nie wchodzi w grę.
Znalazł się?
Niestety nie.
Gdzie ten koleś się zaszył?
Przeszukaliśmy całą szkołę, wszystkie zakamarki.
Szafka, szafka! Uważajcie na nią, ona jest nawiedzona, sama się rusza!
A, już po nas!
Wyluzuj, jesteś już za stary na takie bajki. Jesteś w środku, prawda, Jack?
O, cześć, kapitanie. Fajnie cię widzieć.
No i mamy zgubę.
Nie wnikam, dlaczego schowałeś się w szafce, ale wyłaź, bo mamy mecz do rozegrania.
Bardzo bym chciał, ale chyba tu utknąłem. Pomóżcie mi, błagam was.
Wiecie co? Mam lepszy pomysł. Niech gra w tej szafce, to będzie obrońca nie do przejścia.
Nie ma mowy, muszę się wydostać.
Ja się tym zajmę, kapitanie.
Szybko, Timmy, nie mamy czasu.
Udało się.
Niezły wślizg, Timmy. Mam nadzieję, że powtórzysz go na boisku.
Bardzo cię przepraszam, kapitanie, ja się po prostu boję.
Wiem o tym, ale ucieczka nie pomoże. Jeśli uciekniesz raz, zawsze będziesz uciekać. A tak się nie robi, Jack.
Wybacz. Sorki. Wyjdę na boisko i dam z siebie wszystko.
Przepraszam. Mogę się przysiąść? Bardzo dziękuję. Jestem Celia Hills z kółka dziennikarskiego. Miło mi cię poznać.
Przeprowadzisz ze mną wywiad? Fajnie!
Drużyna w końcu ma 11 zawodników. To wspaniale.
Tak?
<laughs> Powiedz...
Ale co?
Wierzysz, że wygrają ten mecz?
Czy nasi wygrają? To bardzo bezpośrednie pytanie i mówiąc szczerze, nie wiem.
Ha! Wiedziałam.
Ale kiedy widzę determinację w ich oczach, chcę w nich wierzyć. I jestem pewna, że mają szansę na zwycięstwo, chociaż wymaga to od nich sporo pracy.
Super! Co za świetny tekst! Na pewno zacytuję go w moim artykule.
A, naprawdę?
Pora rozpocząć mecz towarzyski pomiędzy Akademią Królewską i Gimnazjum Raimona. Kapitanowie, pora na rzut monetą. He? Panie Sharp, losowanie.
Wszystko mi jedno. Niech rywal wybiera.
To mogło zaboleć! Czyżby królewscy czuli się aż tak pewnie, że lekceważą rywala?
Przepraszam, ale kim pan jest?
Jestem Chester Horse z kółka szachowego. Chester! Możecie mi mówić po imieniu. Przez resztę dnia będę waszym wygadanym komentatorem w trakcie tego historycznego meczu. <laughs> Ha, ha! Ale nie mamy czasu na pogaduszki. Piłka jest w środku pola i wygląda na to, że Raimon rozpoczną dzięki uprzejmości rywala.
O, to takie ekscytujące. Czuję się jak najprawdziwsza gwiazda.
Coś w tym jest. Jeszcze nigdy nie obserwowało mnie tak wiele osób. <laughs>
Skąd w was tyle luzu? Ja to ze stresu w ogóle nie mogę się ruszyć!
Jesteście gotowi? Dajcie z siebie wszystko!
Podaj!
I rozpoczynamy! Dragonfly podaje do Carsona i Raimon napierają na bramkę królewskich.
Uuu, imponujące! Dragonfly tak łatwo nie da sobie odebrać piłki!
Ale jestem świetny! Mamy szansę wygrać!
Stary, podaj tutaj! Dzięki.
Uda się! Wierzę w nich!
Swift doskonale prowadzi piłkę przy nodze!
Jedziesz, Kevin!
Max!
Drużyna Raimon cały czas przy piłce! Szybkie podania to dobry sposób na królewskich.
Nie mam komu podać!
Grim wspaniale strąca piłkę głową! Dragonfly przygotowuje się do strzału! Uwaga! Co za strzał! Nawet najlepszy bramkarz nie ma szans zatrzymać tej piłki! Nie ma mowy! Co?
O nie!
Niewiarygodne! Jak to możliwe? A, niewiele brakowało, naprawdę niewiele.
Tak, wiedziałam, że tak będzie.
Hej, Jude. Zrobiłem swoje. Teraz twoja kolej.
Jasne, nie ma sprawy. Jesteście gotowi na prawdziwą grę?
No pewnie, jak zawsze.
Dajesz.
Pierwsza akcja królewskich i od razu bramka! Co za niesamowita szybkość! Akademia Królewska jest w wybornej formie! Ciekawe, czy stać ich na jeszcze więcej! Wielkie nieba!
To było straszne!
Drużyna Raimon nie ma najmniejszych szans na wygraną, są dzisiaj bezsilni!
<laughs> Kapitanie!
Hej, Mark!
Przepraszam was, panowie. Nie mogłem jej zatrzymać.
To nie twoja wina, nikt by tego nie wyjął. To był potężny strzał.
Nie mamy szans, oni nas zniszczą.
O czym ty gadasz? Ten mecz dopiero się rozpoczął. Dajmy z siebie wszystko!
Koniec pierwszej połowy! 10-0 dla królewskich. Raimon nie przeprowadzili ani jednej skutecznej akcji.
Ojej, nawet nie mają siły, by mówić.
To są jakieś cyborgi, przecież oni nawet nie zdążyli się spocić.
Bo wcale nie musieli biegać!
Mam wrażenie, że cały czas tylko się z nami bawili w dziada.
Nie pozwolę, żeby nas upokorzyli. W drugiej połowie musimy ich zmusić do biegania.
Ale niby jak? Przecież to jest niemożliwe! Mamy rozładowane akumulatory!
Właśnie, stary, nie damy już rady.
Weźcie się w końcu w garść. Przecież mamy jeszcze całą drugą połowę.
To i tak nie ma sensu. Ten mecz już się dla nas skończył.
Wiedzieliśmy, co nas czeka. Dlaczego nas nie posłuchałeś?
Co się z wami dzieje? Nadal możemy wygrać! Dopóki nie zabrzmi gwizdek sędziego, wszystko jest możliwe, więc grajmy! Damy radę! Chłopaki, wstawajcie!
Pani Raimon, udało się pani rozgryźć, o co tak naprawdę chodziło drużynie królewskich?
Oni chyba czekają, aż coś się wydarzy. Tylko co?
Co jest? Na co ten gość jeszcze czeka?
Spokojnie. Zobaczymy go w drugiej połowie.
Panowie, zmiana stron! Rozpoczynamy drugą połowę!
Czas na drugie 45 minut! Czy drużyna Raymona zniweluje gigantyczną przewagę królewskich? Rozpoczynają królewscy!
A teraz zabójcza formacja. Skoro nie chce wyjść, to go do tego zmusimy!
Zabójcza formacja!
Nie przestawajcie, dopóki nie pojawi się na boisku.
Cyklon!
Strzał gniewu!
No pokaż się. Dobrze radzę. Bo inaczej. Widzisz tego gościa? Będziemy go maltretować, aż padnie ze zmęczenia.
Co oni robią?
Oni wcale nie próbują strzelić gola. Oni celują w twarz Marka.
To jakiś żart? To nie jest piłka nożna. To najprawdziwsza wojna!
Hej, Nathan!
Co jest?
Nie. Żyjesz?
Chyba tak.
Dzięki za pomoc, ale dam sobie radę. Obronię naszą bramkę, to moje zadanie.
<laughs> Jak na razie to się nie wykazałeś.
Strzał gniewu!
Jeśli sądzisz, że mi strzelisz, to się mylisz!
Co za pech! Evans prawie obronił ten strzał, jednak był on tak silny, że wrzucił bramkarza do siatki, a to oznacza, że królewscy prowadzą 19 golami. Czy Raymond się jeszcze podniosą? Tylko Glass trzyma się jeszcze na nogach!
Nie! Ja już nie chcę być gwiazdą drużyny!
Uciekł z boiska! A z drużyny Raimon ściągnął koszulkę i po prostu zdezerterował! Jedenastka Raimona musi kończyć mecz w 10!
Żałosny widok.
Poddajcie się.
Nigdy w życiu nie uda wam się strzelić nam gola, więc odpuśćcie sobie.
Czy to już koniec?
Ale upokorzenie! Nawet nie zdobyli jednej bramki.
To naprawdę tylko banda patałachów.
Nieprawda. To jeszcze nie koniec. Walczmy. Nie wszystko stracone.
Jeszcze ci mało? Ha!
Julia, mam nadzieję, że mi wybaczysz. Ten jeden raz.
Gol! Królewscy prowadzą już 20 bramkami!
Dosyć! Nie ma sensu dłużej na to patrzeć. Klub Raimona nie powinien dłużej istnieć.
Hej, kto to jest?
Pierwszy raz go widzę. Hej!
Zaraz, przecież to...
Nowy uczeń Raimona, który ma świetną technikę! Widziałem go w zeszłym roku w turnieju strefy futbolu. To Axel Blaze! Ale dlaczego ma na sobie koszulkę Raimon i wkracza na boisko? Co się tutaj dzieje?
Czy to właśnie o niego chodziło królewskim? Ciekawe.
Chwileczkę, nie jesteś członkiem tej drużyny. O?
Spokojnie, nie mam z tym problemu, niech zagra.
W takim razie, skoro królewscy nie mają nic przeciwko, zgadzamy się na zamianę zawodnika.
Cześć, Axel. Szybko się namyśliłeś.
Trzymasz się?
Tak. Mogłeś pojawić się nieco wcześniej.
Proszę państwa, Raimon zyskują świeżą krew! Tylko czy to im coś da?
Nareszcie, właśnie na to czekaliśmy.
A więc to on. To o niego nam chodziło.
Do dzieła. Zabójcza formacja.
Zabójcza formacja!
Dobra!
Co? Co on robi? Dlaczego Blaze zostawił Evansa samego? Biegnie w przeciwnym kierunku niż leci piłka!
Co jest?
Czyżby też chciał uciec z boiska jak ten tchórz Willy?
To nie tak. On biegnie, bo wierzy we mnie. Wie, że zatrzymam piłkę. A potem będę mógł podać ją prosto do niego.
Ale numer. To legendarna boska ręka.
Obronił to! Nareszcie zdołał zatrzymać ofensywę przeciwnika!
<laughs> To naprawdę boska ręka. Czyżby legendarna technika jedenastki Inazumy została obudzona po raz pierwszy od 40 lat?
Udało się!
Kto by pomyślał, że zobaczymy coś takiego?
Axel, twoja kolej!
Blaze ruszył do akcji! Czy przyjmie piłkę?
Ogniste tornado!
Gol! Nareszcie, nareszcie! Jedenastka Raimon strzeliła gola drużynie królewskich!
Udało się, tak!
To nam wystarczy. Zebraliśmy wszystkie potrzebne nam dane. Axel jako napastnik jest po prostu doskonały. Jego forma jest tak świetna jak dawniej.
Dostałem informację, że królewscy postanowili oddać mecz walkowerem. Ogłaszam koniec spotkania!
Co jest grane? Jeśli królewscy się wycofali, to znaczy, że Raimon wygrali mecz! Wygraliśmy mecz! <laughs>
Mark Evans, tak? Zrobiłeś dzisiaj na mnie niezłe wrażenie.
Na co czekasz? Musisz przecież napisać artykuł! Właśnie!
Przybycie pana Blaze'a zupełnie zmieniło oblicze tego meczu.
Nie do końca. Losy tego meczu zmieniło coś, co przyciągnęło go na boisko. Według mnie ten chłopak po prostu nigdy się nie poddaje. To wszystko.
Tak się cieszę, że się pojawiłeś. To narodziny klubu piłkarskiego Raimon. Witaj wśród członków drużyny. Mam nadzieję, że będziesz...
Nie liczcie na nic więcej.
Ej, dokąd się wybierasz? Dziękujemy ci. Pomogłeś nam.
Kapitanie, nie zatrzymasz go?
Nie, niech idzie. Spójrzcie lepiej na tablicę. Widzicie to? Mamy bramkę. Ten jeden gol to początek nowego zespołu Raimon. Ta bramka to nowy początek!
Hurra! Tak! Hurra!
<laughs> Wszystko zaczyna się tutaj, na boisku. Nowy klub piłkarski.
Nasz rywal w kolejnym meczu to drużyna Liceum Czarnej Magii. Krążą o nich straszliwe plotki. My tymczasem próbujemy rozwinąć nowy styl gry zbliżony do stylu Axela. Kevin opracuje strzał masakrę. Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy. Strzał masakra. Ale będzie się działo!
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria Marek Robaczewski. Dialogi Anna i Maciej Wysoccy. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Bartosz Martyna, Robert Kuraś, Michał Podsiadło, Milena Suszyńska, Maksymilian Rogacki, Kamil Kula, Katarzyna Łaska i inni.
When I walk right by your side, you don't know what to say.